Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Po wczorajszym suszeniu pokażę, jak robię przyprawy, jak tutaj je mieszam, jak komponuję. No i tak jak wczoraj pokazywałam, będzie przyprawa do mięs wypiekanych typu karkówka, schab. Będzie przyprawa taka y, sypka z prawdziwkami do sosów, sałatek, zup zawiesistych czy nawet kanapek. I taka, mm, można powiedzieć, łyżeczka smaków z kurkumą. Y, też idealna do zup, do rosołu. No ale na pierwszy rzut idzie oczywiście zwykła, normalna jarzynka. Edziu smaży grzybki, rodzinka w komplecie, Agusia, córcia, jest za kamerą. No i tutaj dzisiaj, tak jak mówię, pierwsze jarzynka. Chyba najprostsza tak naprawdę przyprawa. Suszenie już widzieliście, kto nie widział, to zajrzyjcie sobie do ostatniego odcinka i będziecie widzieli. I teraz wszystkie te już takie wysuszone warzywa, rozdrobnione, składniki i proporcje, których używam do komponowania swoich przypraw, jakie podobierałam, będziecie mieli w opisie. Będzie na przykład napisane jarzynka, marchewki tyle i tyle, pietruszki tyle i tyle. Takie proponowane moje proporcje. Także tam sobie zerknijcie, kliknijcie palcem w tytuł i wszystko Wam się pojawi. Jarzynka, marchewka, pietruszka, por wysuszony, pietruszka oczywiście korzeń. Teraz idzie pietruszka, natka i wszystko dokładnie wymieszać. I zobaczcie, jak to bardzo ładnie się łączy. Jaki to nabiera kolorystyki. A nie macie pojęcia, jaki tutaj się unosi teraz zapach i aromat. Patrzcie, jak to ślicznie wygląda. I to tak naprawdę teraz ja tutaj dokładnie, dobrze sobie dogłębnie, aż do spodu wymieszam cały sekret komponowania jarzynki. Kolejną przyprawą jest przyprawa do mięs pieczonych i takich mięs w sosie. Bardzo łatwo jest ją skomponować, tylko trzeba zgromadzić wszystkie składniki. Papryka suszona, płatki czosnku. Płatki czosnku mogą być rozdrobnione po części w całości, po części rozdrobnione. Ja tutaj preferuję rozdrobnione z tego względu, że nie są takie duże później, jak się da do sosu, ale to już jest kwestia gustu. Do tego suszona cebula, troszeczkę przekruszona, nie musi być ona mocno pokruszona, to już też jest kwestia gustu. Osobiście zawsze troszkę przekruszam.
Ilości tego wszystkiego będą w opisie, tak jak już mówiłam. No i tutaj teraz kuleczki. Czarny pieprz, biały pieprz, kolendra, kminku troszeczkę i wędruje to do przyprawy. Dokładnie teraz to wszystko wymieszam. Zobaczcie, jak to nabiera takiej kolorystyki, wyglądu. Mięso upieczone w takiej przyprawie nabiera też takiego ciekawego posmaku. Zawsze, gdy przyprawiam mięso, robię je dzień, nawet dwa wcześniej i obsypuję to mięso tymi przyprawami, taką ilością, jaką no, preferuje, powiedzmy, moja rodzina. Dokładnie obtaczam, wstawiam do lodówki po to, aby to mięso przeszło tymi przyprawami i dopiero po dniu czy dwóch, gdy ono poleży w takiej przyprawie, daję do wypiekania w rękawie, do wypiekania w, w, w tych, w naczyniach żaroodpornych czy do sosów. Ono ma całkiem inny smak. Oczywiście mięso też jest bardzo dobrze natrzeć y, oliwą, żeby ono nabierało takiej troszeczkę soczystości i tutaj te y, przyprawy połączone z oliwą, wklepane można powiedzieć w mięso, sprawią, że ono będzie delikatne. Ale o mięsach będą odcinki, także powiem Wam też kilka takich ciekawych sposobów na właśnie jak zrobić, żeby ono było idealnie soczyste, ym, chrupkie, równomiernie słone czy pieprzne. I kolejna przyprawa gotowa. I trzecia przyprawa jest ta sypka taka z grzybami, chyba tak naprawdę jedna z moich ulubionych. Wszystkie proporcje już sobie tutaj odmierzam. Oczywiście cebula, marchewka, por, pietruszka, czosnek, papryka, żebym tu nie przedobrzyła. Proporcje mają też znaczenie, no i grzybki, prawdziwki. Tutaj też sobie zaraz dodamy. Dobra. I teraz, jak to już jest zważone, wszystko będę mielić na taką konsystencję. I teraz jak to wszystko już mam zważone, proporcje ustalone, to będę mielić to na taką właśnie drobną frakcję, aby uzyskało konsystencję takiego proszku.
<laughs> I teraz mielenie, najbrudniejsza chyba robota, kurzy się tutaj, sypie się. Najciężej jest zmielić grzyby, bo one potrafią się blokować tutaj. U. <laughs> I tak właśnie jak się podniesie, to tutaj ten pyłek się unosi. Idealnie. Grzybki już pomielone wszystkie. No i teraz kolejne przyprawy. To wszystko musi być zmielone na drobniutko, po to, aby później tworzyło taką konsystencję tak proszku. Ostatnia partia już zmielona. Sypie się, kruszy się, także bałaganu troszeczkę tutaj przy tym jest, sprzątania będzie, ale warto samemu zrobić takie przyprawy. I teraz mieszanie, wymieszać to wszystko. Marchewka tutaj nada takiego czerwonawego koloru, że to będzie takie właśnie, ale zapach się unosi. Tutaj ten pyłek wędruje ku górze, kręci w nosie, bo tutaj jest i czosnek, i cebula, no i te grzybki. No i proszę, zobaczcie, i przyprawa kolejna gotowa. Została nam jeszcze jedna. Kolejny dzień i ostatnia już w tym odcinku przyprawa, którą wykonuję. Jest to ta przyprawa, e, taka łyżeczka smaków, którą często dodajemy tutaj do rosołu, do zup, do sosów. E, taka kompozycja kilku warzyw i ziół. Nie pokazuję tutaj wszystkiego po kolei, bo odcinek trwałby bardzo długo, byście zdążyli pozasypiać. W opisie będziecie mieli podane, co tutaj jest dodane, ale jest marchewka, pietruszka, czosnek, por, natka pietruszki i tak dalej, i tak dalej. To wszystko będziecie mieć w opisie podane pod nazwą łyżeczka smaku.
To będzie przyprawa ostatnia i ilości, jakie ja tutaj daję, również. Wszystko mam poodmierzane zgodnie tutaj z ustaloną wcześniej wagą. Dlatego tak istotne jest tutaj trzymanie się wagi, bo jeżeli przesadzimy z jednym produktem, to będzie inny smak. Jak damy za dużo czosnku do proporcji, proporcjonalnie do pozostałych warzyw, to będzie to bardzo czosnkowe. No a tutaj to ma być taki smak subtelny, delikatny. I teraz to wszystko mielę przez maszynkę. Tutaj już nie blenduję z tego względu, że zrobiłby się proszek. Nie zostawiam też w takiej yy, grubości, gradacji, bo jest to za grube. Kruszenie rękoma tutaj nie doprowadzi do oczekiwanej frakcji, jaką chcę uzyskać. Także zostaje mi tylko maszynka do mielenia. Na dzień dzisiejszy nie opatentowałam jeszcze nic skuteczniejszego od niej. I teraz samo mielenie. Roboty troszkę jest. Nie ma co ukrywać, ale warto się pomęczyć, żeby mieć później naprawdę coś ekstra, coś dobrego. Ja sobie zmielę tutaj to wszystko i widzimy się za chwileczkę przy dodawaniu kolejnych składników. I zmielone. Muszę chyba zainwestować w maszynkę na prąd. <laughs> Będzie szło szybciej. Uzyskałam frakcję taką, jaką chcę. I teraz przesypię sobie to wszystko do miski. Deskę mam od Edzia. Był w Bieszczadach, kupił mi zestaw takich desek, jedną taką dużą, sześć takich małych. Lubuję się we wszystkim, co z drewna. Także Edziu wie, co ma mi kupować, jak gdziekolwiek jedzie. Deski, drewno, łyżki. Przesypane. I teraz tutaj do tego dodaję kurkumę. Kurkumę nie wszyscy mogą. Także tutaj, jeżeli będziecie robić sami sobie taką przyprawę, to po prostu odejmijcie kurkumę, jeżeli jej nie możecie. Daję tutaj z tego względu kurkumę, że ona nadaje takiego, na przykład jak się doda do rosołu tych tutaj, tej przyprawy, to ten rosół jest taki lekko złamany, taki mm, nie jest moim zdaniem mdły, ja to zawsze mówię, nie jest mdły, a nabiera takiego troszeczkę kolorku. Do tego łyżeczka ziół prowansalskich. Na tą porcję, którą tutaj Wam podam, łyżeczka w zupełności wystarczy, nie więcej. Zioła prowansalskie mają taki wyrazisty smak, jest to też mieszanka kilku ziół, więc nie przedobrzyjcie z nimi, no chyba że lubicie takie Wiecie, no to tak. I do tego daję sól. Sól morska, ale już zmielona. Ja już ją sobie też tutaj zmieliłam na młynku, żeby była drobniutka, bo y, jak ja powiedziałam, sól himalajska. <laughs> Ja powiedziałam morska, sól himalajska. Ona jest taka <clears throat> dosyć gruba i ja mielę ją na młynku. Także to jest jedyna przyprawa, którą dosalam. Nie trzeba. Jeżeli nie chcecie, nie trzeba. Solić można później w garnku zupę, sos czy cokolwiek. E, tą właśnie tutaj dosalam. Można dodać jeszcze pieprzu. Ja nie dodaję pieprzu, bo później sobie dopieprzę w garnku. <laughs> Na koniec. I to teraz wszystko dokładnie trzeba tutaj wymieszać. No i wymieszane. Aromat unosi się niesamowity. Pyłki poszły w górę, już zaczyna mnie tam w nosie świrować. I proszę, gotowe. Kolejna przyprawa, bardzo prosto, troszeczkę wysiłku trzeba, bo trzeba te warzywa posuszyć, trzeba je zmielić, trzeba tutaj skomponować, ale są własne. Jeżeli tylko macie ochotę, jeżeli macie warzywa, róbcie sami, nawet jeżeli kupicie je gdzieś na bazarku, zróbcie taką przyprawę sami, bo przynajmniej wiecie, że nie ma ona innych dodatków poza tymi, które wy dodacie. Także zawsze, zawsze i jeszcze raz podkreślam, zawsze namawiam, róbcie sami, mimo że jest to gdzieś na przykład ten y, półprodukt kupiony na rynku, w sklepie, to i tak unikniecie połowę chemii, bo tutaj już nie wwalicie nic ponadto, co kupicie powiedzmy w marchewce czy w pietruszce, ale reszta będzie naprawdę tak, jak wy przygotujecie. To by było tyle na dzisiaj. Róbcie sami, polecam. Naprawdę warto jak najwięcej w domu robić samemu, czy to wypieków, czy obiadów, czy przetworów. Nie jesteście sami zrobić, nie jesteście wszystkiego zrobić sami, tak samo jak ja. Nie jestem w stu procentach samowystarczalna, bo jeżeli zrobię przyprawy, mam swoje mięso, mam swoje jajka czy warzywa, muszę czasem dokupić chleb, który też tak naprawdę piekę sama. Także nie jesteśmy w stanie wyeliminować w stu procentach chemii. I tu już nie o to chodzi. Nie możemy iść w tak zwane fisiowanie, posuwać się za daleko, żeby gdzieś tam dostać obłędu na punkcie tego, tej, tej zdrowej żywności, bo to się nie da. Możemy ewentualnie dostać tylko chopcia na, na głowę.
Ale chodzi o to, żeby jak najwięcej wyeliminować, ile się tylko da. I tego Wam życzę. W opisie ponadto będzie podany mój numer telefonu, bo w ostatnim filmie z suszenia jest dosyć dużo komentarzy, jest zapytań i ja to wszystko widzę, ale nie jestem czasowo w stanie odpisać. Dzisiaj postaram się poodpisywać na komentarze w tamtym filmie, ale jeżeli będziecie chcieli się zapytać o przyprawy czy coś, napiszcie es em es a. Też nie martwcie się, że nie odpiszę od razu, czy w tym dniu, za dzień, za półtora ja odpiszę <clears throat> na te es em esy, ale ich jest tak bardzo dużo, że uwierzcie mi, ja poświęcam jakiś, e, jakąś, jakiś czas w ciągu dnia, żeby chociaż część odpisać i później kolejna część i kolejna część, bo tak jakbym usiadła do tych es em esów, to ja bym od rana do wieczora siedziała w es em esach i w komentarzach, a przy moim, powiedzmy, natłoku prac, przy naszym natłoku prac, no jest to niemożliwe. No cóż, kochani, dzisiaj, na dzisiaj to tyle. Jutro nie wiem, co będę robić, prawdopodobnie dalej przyprawy, <laughs> ogród, bo jeszcze jest troszeczkę prac. Życzę Wam radości, przede wszystkim zdrowia. Tutaj też dziękuję za wszystkie życzenia, wsparcie takie duchowe mnie. Ja czuję się, jeżeli chodzi o psychikę, świetnie, co widać. Choroby po mnie nie widać i dobrze, bo ja zawsze powtarzam, jestem zdrowa. Jestem i będę zdrowa. Troszeczkę muszę się podreperować, jak taka już troszkę starsza maszyna, ale będę jak funkiel nówka <laughs> za troszeczkę. Zaraz do Ciebie pójdę. <laughs> Mąż tutaj już właśnie się odzywa. No i cóż, kochani, trzymajcie się. Do następnego.